Jest powszechnie uważany za jednego z najlepszych strikerów w mieszanych sztukach walki. Moim zdaniem prawdopodobnie najlepszy w tym sporcie w zastawianiu pułapek.
In my opinion, probably the very best in the sport at setting traps.
Jest tak inteligentny.
He's so clever.
Będzie cię obserwował, zobaczy, co robisz, gdy zmienia pozycję.
He'll like gauge you, see what you're doing, he'll switch stances. He was so high level as a kickboxer.
Był na tak wysokim poziomie jako kickbokser.
He's so clever.
Jest naprawdę inteligentny.
Israel Adesanya, the best middleweight on planet Earth.
Urodzony 22 lipca 1989 roku w Lagos w Nigerii, jako syn Louisa Femi Adesanyi, księgowego, i Taiwo Adesanyi, pielęgniarki, jest także najstarszym z pięciorga dzieci. Chodziłem do dobrej szkoły, miałem wspaniałą rodzinę, wspaniałych rodziców.
Yeah, I had a good growing up. Lovely family, lovely parents, you know.
Israel uczęszczał do szkoły podstawowej Chrisland w Nigerii, gdzie wstąpił do klubu taekwondo. Zacząłem uprawiać taekwondo jako dziecko, bo to były dodatkowe zajęcia po szkole.
I started in Taekwondo when I was a kid, just because after school programming was fun.
Do czasu, aż jego matka go stamtąd wycofała, bo stał się zbyt zaangażowany i nabawił się kontuzji. Po ukończeniu szkoły podstawowej Israel zapisał się do szkoły średniej Bells Secondary School. Niestety nie trwało to zbyt długo, ponieważ w wieku 10 lat jego rodzina przeniosła się do Ghany na 10 miesięcy. Bycie ciągle nowym było trudne dla Izraela, tak samo jak dla każdego dziecka. Być może ta stała niepewność była tym, co sprawiło, że radził sobie pod presją we wczesnych dniach MMA. Pod presją powstają diamenty, a ja jestem do tego przyzwyczajony.
Pressure makes diamonds, and I'm used to that. You see me, I'm shining right now.
W miarę upływu czasu rodzice Adesanyi nie byli zadowoleni z poziomu edukacji, dlatego przenieśli się do Nowej Zelandii w 1999 roku. Czy podoba ci się Nowa Zelandia?
Do you like New Zealand? Do you enjoy living there?
I love New Zealand, man.
Czy czujesz się tam dobrze?
Like, there was a time I was driving down from Auckland to Wanganui, rapping, singing, just having fun.
Kiedyś jechałem z Auckland do Wanganui, rapowałem, śpiewałem, bawiłem się i patrzyłem na krajobraz.
And I was just looking at the landscape. And that was the moment I decided that this is where I'm going to stay.
To był moment, w którym zdecydowałem, że tu zostanę, że to ten kraj, w którym zamieszkam.
This is the country I'm going to live in.
Izrael był nękany w latach szkolnych, mówił, że było dziwne być jedynym czarnoskórym dzieckiem w okolicy. Przede wszystkim to był dla niego szok kulturowy. Odkrył, że bycie czarnoskórym było problemem, szczególnie w małym miasteczku. Byłem w szoku dlaczego?
Culture shock, like why?
Dlaczego tak się dzieje?
Like, you know, people were just trying to be mean to you for no reason.
Ludzie byli dla mnie podli bez żadnego powodu.
And I was like, because it happened in school back home as well, but it wasn't because of my skin color.
W szkole w kraju też się to działo, ale nie z powodu mojego koloru skóry. Adesanya jest trochę złośliwy i irytujący, więc ciągle wpadał w tarapaty i w końcu musiał nauczyć się bronić. Izrael nie był zbyt zainteresowany sportem w szkole średniej, aż jego uwagę zwróciły japońskie anime, takie jak Death Note i Naruto. Co to jest seria anime Naruto?
What is this anime series, Naruto?
To znana na całym świecie seria anime.
It's a famous anime worldwide, and I got into it by watching the Rock Lee versus Gaara fight.
Zacząłem ją oglądać od walki Rock Lee kontra Gaara. Historia Naruto była jedną z jego ulubionych. Czerpał siłę z fikcyjnego japońskiego ninży i zmienił to w paliwo napędzające jego rekord w UFC. Miłość do anime wpłynęła na jego styl walki od momentu, gdy wchodzi do oktagonu, aż po moment, gdy zaprasza swoich przeciwników. Widać, że fikcja znalazła swoje miejsce w rzeczywistości Adesanyi.
I did the stance Rock Lee normally does in the weigh-ins, and Anderson stood there like Gaara.
Stanąłem jak Rock Lee staje w swojej normalnej pozie. Anderson stoi jak Gaara, chociaż pewnie nawet nie wie, co to jest.
He probably doesn't even know what that is, but he just stood there like this.
Stał po prostu tak.
It's just like life imitates art without even trying.
Jakby życie naśladowało sztukę, nawet nie próbując. Ćwiczę je od dawna.
I've been drawing these for a long time.
To nie są fałszywe znaki rękoma, to po prostu wyraz mojego stylu.
These are not fake hand signs. It's just me expressing myself.
Jego przydomek The Last Stylebender odnosi się do serii anime Avatar The Last Airbender. Adesanya nawet mówi, że po zakończeniu kariery w UFC jego następnym przedsięwzięciem będzie założenie firmy produkującej animacje. Zawsze uwielbiałem animacje i zawsze chciałem tworzyć własne pomysły i ożywić je.
I've always loved animation and I've always wanted to be able to create my own ideas and bring them to life.
Dlatego po zakończeniu kariery planuję założyć swoją własną firmę produkcyjną.
So that's why after fighting, I want to have my own production company.
Po ukończeniu szkoły średniej zapisał się na studia licencjackie na kierunku projektowania komputerowego na Universal College of Learning w Wanganui.
I went to design school to study animation just because I wanted to be able to create.
Poszedłem na uczelnię, żeby uczyć się animacji, bo chciałem tworzyć, ale szczerze mówiąc, poszedłem tam za wcześnie, bo nie byłem jeszcze wystarczająco dojrzały.
But to be honest, I went there too early because I wasn't mature enough.
Początkowo Israel chciał być tancerzem, ale rodzice nie wspierali tego pomysłu. Zamiast tego chcieli, żeby zdobył solidne wykształcenie i zdobył dyplom w jednym ze szlachetnych zawodów. Choć dyplom licencjata z projektowania komputerowego jest szanowany, Adesanya miał inne plany. W wieku 18 lat rozpoczął treningi kickboxingu, inspirowany filmem o Muay Thai o tytule Ong Bak. Znalazłem film Ong Bak Tony'ego Jaa z 2008 roku.
I found Ong Bak, the Tony Jaa film, 2008. I was about 18.
Miałem około 18 lat. Pomyślałem sobie, że to fajne, nie wiem, co to jest, a potem dowiedziałem się, że to Muay Thai.
And I was like, yo, this is cool. I don't know what this is. And then I found out it was Muay Thai. Found a Muay Thai gym. And 6 weeks later, I had my first fight.
Znalazłem klub Muay Thai i po 6 tygodniach miałem swoją pierwszą walkę. Trenowany przez Dereka Brontona oraz Juana Genui, Izzy zaczął walczyć w 2008 roku, zdobywając imponujący rekord amatorski, 32 wygrane i 0 porażek, zanim zdecydował się przejść na zawodowstwo i walczyć w Chinach. W wieku 21 lat przeprowadził się do Auckland, gdzie zaczął profesjonalną karierę w kickboxingu pod okiem Eugene'a Bermana w City Kickboxing. To tam trenowali także zawodnicy UFC, tacy jak Dan Hooker, Kai Kara France i obecny mistrz wagi piórkowej Aleksander Volkanovski. Zanim dalej zagłębimy się w tę historię, mam do Was wielką prośbę. Ponad 80% oglądających moje filmy nie subskrybuje tego kanału.
That's fucking illegal.
Zostawcie suba, łapkę w górę i komentarz, aby ten kanał mógł trafiać do większej liczby fanów MMA. Sukces zawodowy Adesanyi nie nadszedł z dnia na dzień. W maju 2010 roku Izzy wygrał swoją pierwszą walkę, pokonując Tima Antonio jednomyślną decyzją sędziów. Po tej walce wygrał kolejne 6 pojedynków, w większości rywalizując w Wuling Fengu, zawodach sztuk walki transmitowanych przez chińską telewizję. Jego seria zwycięstw zapewniła mu miejsce w turnieju do 80 kg w 2014 roku, który odbywał się w Pekinie w Chinach. Niestety przegrał półfinałową walkę z Simonem Markusem jednomyślną decyzją po dogrywce. Następnie Israel zadebiutował w Glory na gali Glory 15 w Stambule. W swojej debiutanckiej walce zmierzył się z Filipem Verlidenem, który wygrał pojedynek jednomyślną decyzją sędziów. Po tych wydarzeniach wziął udział w turnieju King in the Ring Cruiserweight na nowozelandzkiej lokalnej scenie. Najpierw pokonał Lawa Aleksieja jednomyślną decyzją w ćwierćfinale, następnie pokonał Padia Afoe przez nokaut w półfinale, I wygrał cały turniej, nokautując Jamiego Ingesa, co przeniosło jego karierę na zupełnie nowy poziom. 6 miesięcy później wziął udział w turnieju Cruiserweight 3 2015, wygrywając ten turniej po raz drugi i ponownie nokautując Padia Afoe w pierwszej rundzie. Padia Afoa przegrał dwa razy przez nokaut z Adesanią, a drugi nokaut miał miejsce po 63 sekundach walki. Po tych sukcesach jedynym pytaniem pozostającym w związku z młodym Izim było, jak daleko może jeszcze zajść. Następnie Adesanya zdecydował się przenieść do wyższej kategorii wagowej i wziął udział w turnieju wagi ciężkiej w 2015 roku. W finale Adesanya spotkał Jamiego Ingesa, z którym walczył również w finale turnieju wagi Cruiserweight w 2014 roku. Jak można się było spodziewać, Israel wygrał tą walkę jednomyślną decyzją sędziów. Adesanya odniósł 5 zwycięstw w 6 kolejnych walkach, bo w szóstej trafił na Alexa Pereirę, który stanowił największe wyzwanie dla Izraela podczas jego kariery w zawodowym kickboxingu. Starcie miało miejsce podczas gali Glory of Heroes 1 w 2016 roku. Pereira po trzech rundach wygrał to starcie na punkty. Jeszcze w tym samym roku Adesanya wygrał turniej Glory Middleweight Contender, pokonując w finale niejednogłośną decyzją sędziów Yousriego Belgariego. Następnie stanął do walki o Mistrzostwo Świata wagi średniej Glory z Jasonem Wilnisem na gali Glory 37 w Los Angeles. Wilnis wygrał walkę jednogłośną decyzją sędziów, chociaż wynik ten był kontrowersyjny. Jednak to było nic w porównaniu z upokorzeniem, gdy doszło do rewanżu z Alexem Pereirą podczas gali Glory of Heroes 7, która okazała się także ostatnią walką Izraela w kickboxingu. Pierwsza runda była bardzo intensywna, przy czym Adesanya zamroczył przeciwnika i prawie skończył Pereirę. Niemniej jednak Brazylijczyk narzucił presję w drugiej rundzie, a po 40 sekundach zadał decydujące ciosy, kończąc kombinację lewym sierpowym i ciężko nokautując Adesanyę. Zawodnicy często tracą przytomność, ale to, co uczyniło tą porażkę bardziej bolesną dla Iziego, to fakt, że potrzebował tlenoterapii, by odzyskać przytomność. Był to człowiek, który miał na koncie 74 zwycięstwa i tylko 4 porażki przez decyzję. A nagle w walce, która miała być jego szansą na odkupienie, bum i światło zgasło, a Pereira sprawił, że Izrael stanął na granicy życia. Po tej walce Adesanya zdecydował, że nadszedł czas, aby spróbować czegoś innego. To był początek jego profesjonalnej kariery w MMA, a swój debiut zanotował w 2012 roku, zdobywając zwycięstwo przez TKO przeciwko Jamesowi Griffithsowi. Następnie zdobył kolejne zwycięstwo przez TKO przeciwko Johnowi Wickowi, zanim zrobił sobie dwuletnią przerwę od MMA. Po tej przerwie wrócił do mieszanych sztuk walki w sierpniu 2015 roku, wygrywając walkę przez TKO. W ciągu tego okresu zdobył imponujący rekord 8-0, głównie walcząc w okręgu Oceanii i Chin. Podczas tej serii zwycięstw zdobył mistrzostwo wagi średniej Australian Fighting Championship, wygrywając w pierwszej rundzie przez TKO nad Melvinem Guillardem oraz mistrzostwo wagi średniej Hex Fight Series w pierwszej rundzie przez TKO nad Stuartem Darem. Jego bezbłędne uderzenia i zwinne ruchy zaowocowały kontraktem z samym UFC w grudniu 2017 roku. Adesanya zadebiutował przeciwko Wilkinsonowi 11 lutego 2018 roku na gali UFC 221. Ta walka została określona jako starcie Nowej Zelandii z Australią. Zawsze fascynują mnie specjaliści, którzy wkraczają do MMA.
Well, I'm always fascinated by elite specialists that make their way into MMA.
Adesanya nie miał łatwo z próbami obaleń Roba Wilkinsona, których było aż 16. Wydawało się, że Wilkinson miał przewagę dzięki obaleniom, ale za każdym razem Adesanya był w stanie dość szybko wrócić na nogi.
Beautiful job with the roll.
Wykorzystał przewagę w stójce i zadał Robowi ciosy, które go naruszyły. Izzy zrobił to stosunkowo szybko, zadając ciosy rękoma i kolanami, pokazując swoją niesamowitą stójkę. Zadebiutował w imponujący sposób, wygrywając walkę przez techniczny nokaut w drugiej rundzie, co przyniosło mu bonus za występ wieczoru.
Israel Adesanya, so-so according to him.
W kategorii średniej jestem nowym psem na podwórku i właśnie oznaczyłem tą klatkę.
Middleweights. I'm the new dog in the yard, and I just pissed all over this cage.
Tak jak dominujący pies, który wchodzi na plac zabaw z podniesioną głową, ogonem w górze i sika po całym miejscu, żeby pokazać, że to moje terytorium.
Like a dominant dog walks into a dog park, head high, tail high, and just kind of like pees all over the place, just to mark his territory and let them know that's my spot.
Następna walka odbyła się 14 kwietnia 2018 roku przeciwko Marvinowi Vettoriemu. Marvin był bardzo pewny siebie, że wygra tę walkę. Adesanya zdominował Vettoriego w stójce, pokazując swój arsenał uderzeń i kopnięć, ale nie był w stanie zadać decydującego ciosu. Obaj zawodnicy skończyli walkę na nogach, a dwóch z trzech sędziów przyznało zwycięstwo Adesanyi, który wygrał na punkty. Następnie Israel stanął naprzeciwko Brada Tavaresa 6 lipca 2018 roku. To jest moja pierwsza walka wieczoru, moja pierwsza walka w Vegas, więc wiesz, jest wiele rzeczy do ogarnięcia.
This is my first main event, first fight in Vegas, so it's a lot of boxes to tick.
Israel zadawał szalone ciosy od krótkiego łokcia, którym otworzył łuk brwiowy Tavaresa, po miażdżące kopnięcia na korpus. Pomiędzy tymi akcjami zadawał niesamowicie dużo czystych ciosów i kopnięć w ciało Tavaresa, który był poobijany i posiniaczony. Israel Adesanya zdominował walkę, a jego stójka to prawdziwa poezja do oglądania. Jakimś cudem hawajski Terminator przetrwał pełne 25 minut i dostał 50 tysięcy dolarów na rehabilitację. Natomiast Israel otrzymał dodatkowe 50 tysięcy za swój widowiskowy występ. Trzy walki w 6 miesięcy, wciskam gaz i po prostu pracuję.
3 fights, 6 months. I put my foot on the gas, and I've just been working.
Jesteśmy gotowi na rywalizację z czołowymi zawodnikami wagi średniej.
We're ready to face the top 5, top 10.
Kolejnym przeciwnikiem na jego liście był Derek Brunson, któremu stawił czoła 3 listopada 2018 roku na gali UFC 230. Israel, jesteś chudziutki, bracie. Ta walka stanowiła kolejny duży krok w jego karierze, ponieważ po raz kolejny pokazał dobrą obronę przed obaleniami. Fizycznie Adesanya nie jest najsilniejszy na świecie, ma doskonałą technikę i styl. Brunson za to jest niezwykle silny, próbował aż czterokrotnie obalić Izraela, ale mimo tej siły bezskutecznie. Próbował nawet złapać go za spodenki i to też nie pomogło. W końcu Izzy uwolnił swoją niesamowitą stójkę, przeciwko której przeciwnik nie miał wiele do zaoferowania. Przy kolejnej próbie wejścia w nogi Adesanya w końcu wyprowadził kolano, które trafiło Dereka. Następnie zasypał go gradem ciosów, kończąc go w pierwszej rundzie.
That's the last style bender, folks.
Cztery walki w UFC w ciągu 11 albo 10 miesięcy, cztery walki w 2018 roku i cztery zwycięstwa.
This is 4 fights in the UFC in under 11 or 10 months. 4 fights in 2018, 4 wins. I'm the only one. So yeah, achievement unlocked.
Odblokowałem to osiągnięcie. W 2019 roku Adesanya zajmował szóstą pozycję w oficjalnym rankingu UFC wagi średniej, a większość ludzi nadal uważała go za zawodnika w fazie rozwoju. Jednakże to go nie spowolniło, gdy stanął przed byłym mistrzem wagi średniej UFC Andersonem Silvą. 10 lutego 2019 roku w walce wieczoru na UFC 234. Cały czas porównują cię do Silvy.
You're getting compared to Silva a lot.
Robią to już od mojej pierwszej walki.
They've been doing that since my first fight. I was like, just give it time. Those comparisons will fade away.
Pomyślałem, po prostu dam im czas. Te porównania znikną.
And they did, especially after I fought him.
I tak się stało.
I'm a fan of this man, but just because I'm a fan doesn't mean you can't catch these hands and elbow and feet and knee.
Jestem jego fanem, ale to, że jestem jego fanem, nie znaczy, że nie dostanie z tych dłoni, łokci, nóg i kolan. Israel spełnił swoje marzenie, walcząc rękawica w rękawicę z legendą.
Adesanya touched Silva with a right hand. Hurt, good one there. Showmanship out of Silva.
Ja i on gramy w tę grę, więc kiedy uderzałem, nie trafiałem go czysto.
Me and him are playing this game. So when I hit him, I didn't hit him clean. I'm not trying to hit him where he is.
Nie próbuję trafić tam, gdzie on jest. Próbuję trafić tam, gdzie będzie.
I'm trying to hit him where he's going to be. But then he knows that as well.
Ale on też to wie, więc antycypował to i czekał.
So he'd anticipate that and then pause. There's a time I kicked him in the face and I slowed it down on my Instagram.
Był moment, kiedy kopnąłem go w twarz i to zwolniłem na moim Instagramie.
And just like my toe.
Ledwo dotknąłem jego ust moim palcem.
So it looked cool. I was like, I didn't hit him clean.
To wyglądało fajnie, ale nie trafiłem go czysto i pokazałem.
And I went, Jesus, because I felt it.
Było tak blisko, bo to poczułem.
I felt my toe nicking.
I on pokazał. Więc za każdym razem, kiedy markowałem albo zmuszałem go do reakcji, reagował tymi blokami kung fu.
I'd like feint him or make him react. He'd like, let's go 52 blocks.
Jest typem faceta, który podejmuje ryzyko, a wielu z tych chłopaków jest zbyt ostrożnych, grają zbyt bezpiecznie.
I'm the guy that takes risks. A lot of these guys are too pussy. They don't take risks. They're too safe. They play the game safe.
Guard completely lowered.
Like when he tripped me, I was getting up.
Kiedy mnie podciął, od razu przyszło mi do głowy.
In my head, I was like, okay, here comes that flying knee.
Okej, teraz nadchodzi to latające kolano. I wtedy dosłownie nacisnąłem przycisk jetpack.
And then whoop, I did like literally, I pressed eject. I was like, get the fuck out of Dodge.
Mówię, spadam stąd.
You versus Anderson was a beautiful fight to watch.
Twoja walka przeciwko Andersonowi była piękną walką do oglądania. To byli dwaj artyści, którzy tworzyli dzieło.
There was two artists in there creating a masterpiece.
Yes. Yes.
Touch Silva with a right hand. Good one there. And then elbow and a knee for good measure.
There was one moment, and it was in the third round, and he went to the, he's like, come on, puts his back against the fence.
Był jeden moment, to było w trzeciej rundzie, kiedy Anderson stanął przy siatce i powiedział, no dawaj, chodź tu.
Like, I'm going to wait too.
I to była chwila, może przez 7 sekund, w której pomyślałem, cholera, walczę z Andersonem Silvą.
And it was maybe like 7 seconds, but yeah, I was just like, holy shit, I'm fighting Anderson Silva.
To jest mój moment i wróciłem na środek klatki.
This is my time. And I back him. I was like, nah, he's right here. Then he came to the center.
Final 10 seconds of the fight. What a striking match turned in by Israel Adesanya and Anderson Silva. And so much respect from one man to another.
Walka skończyła się zwycięstwem Adesanyi jednogłośną decyzją sędziów. Anderson, dziękuję.
Anderson, thank you. Obrigado, my friend.
Obrigado, mój przyjacielu.
You've been doing this for a long time, and I appreciate you.
Robisz to od długiego czasu, doceniam cię. Pierwsza runda była niesamowita.
I mean, the first round was ridiculous. I mean, Anderson said he always wants to fight the mirror image of himself, and he got it tonight, and you saw that in the first round.
Anderson zawsze mówił, że chce walczyć z odbiciem samego siebie. No i teraz to zrobił. I widziałeś, co się działo. Cholera, chciałbym zobaczyć tę walkę, jakby Anderson był 10 lat
God damn, I would have loved to see that fight when Anderson was 10 years younger and you
Yeah.
młodszy, a ty byłbyś tam, gdzie jesteś teraz.
are where you're at right now.
I'll tell you how it goes.
Powiem ci, jakby to wyglądało.
How's it go?
To by poszło tak samo, jak poszło.
Same way it went.
Z tak imponującą karierą w UFC i tak imponującą serią zwycięstw, Israel zdecydował, że nadszedł czas, aby zacząć walczyć o mistrzostwo wagi średniej UFC, więc stawił czoła Kelvinowi Gastelumowi o tymczasowe mistrzostwo wagi średniej 13 kwietnia 2019 roku. Ta pięciorundowa bitwa miała wszystko, o co fan MMA mógłby prosić. Zmiany w przebiegu walki, mocne ciosy kontra ciosy w dużej ilości, presja, knockdowny i ogrom włożonego serca i determinacji. Wydawało się, że Gastelum miał przewagę, wchodząc do ostatniej rundy, ponieważ w ostatniej minucie czwartej odsłony zdołał naruszyć Adesanię. Kiedy Izzy wrócił do swojego narożnika, komentatorzy UFC zauważyli, jak duże odniósł obrażenia.
Most hurt we've ever seen Israel Adesanya for sure to fight.
Walka była bardzo bliska i wchodząc do piątej rundy wszyscy sędziowie punktowali 38-38. Kiedy wyszedłeś do piątej rundy przeciwko Kelvinowi, powiedziałeś: jestem gotów umrzeć.
When you entered the fifth round against Kelvin, you said, "I'm ready to die."
I call it Ese Diablo.
Nazywam to Este Diablo.
He was looking at me.
Patrzył na mnie, a ja powiedziałem: nie pokonasz mnie, jestem gotów umrzeć.
I said, "You're not going to beat me. I'm prepared to die."
Wynik tej walki zależał od ostatnich 5 minut. Wysiłek Izraela w ostatniej rundzie przyniósł mu werdykt 10-8 według wszystkich trzech sędziów i tymczasowe mistrzostwo UFC. Ta walka nie tylko była najlepszą walką na tej gali, zdobyła także nagrodę za najlepszą walkę w 2019 roku. Jeśli widziałeś tą walkę, potwierdzisz, że była to rzeczywiście wspaniała konfrontacja. Następnie Adesanya stanął do walki z Robertem Whittakerem o unifikację tytułu 6 października 2019 roku na gali UFC 243. Przed walką Israel udawał, że zapisuje imię swojego przeciwnika, co stanowi bezpośrednie odniesienie do japońskiego anime Death Note, w którym student odkrywa notes, który pozwala właścicielowi zabić kogokolwiek, pisząc imię tej osoby na jego stronie.
I wrote his name in the Death Note.
Napisałem jego imię w notatniku śmierci.
Then in round two, Shinigami got him.
W rundzie drugiej Shinigami go dorwał. W pierwszej rundzie Adesanya po prostu czyta ludzi. Jak się ruszają, jak przepuszczają ciosy, jak atakują, aż w końcu zrozumieją, że to on kontroluje zasięg w walce. Jest sprytny, zwinny. Sposób, w jaki unika i przepuszcza ciosy, przypomina ci, że walka jest na jego warunkach. Adesanya zakończył walkę nokautem w drugiej rundzie za pomocą kombinacji prawego i następnie lewego sierpowego, stając się niekwestionowanym mistrzem wagi średniej UFC.
The performance against Robert Whittaker was out of this world.
Jego występ przeciwko Robertowi Whittakerowi był niesamowity od momentu wejścia do walki aż do zakończenia.
From the entrance to the fight to the exit, Israel just did everything right.
Izrael po prostu zrobił wszystko jak trzeba.
With the UFC.
Jego pierwszą obroną tytułu był pojedynek z trzykrotnym pretendentem do pasa UFC, Yoelem Romero, 7 marca 2020 roku na UFC 248. Naprawdę szanuję Adesanyę, ponieważ on prosił o to, żeby walczyć z tą bestią.
I respect the fuck out of Adesanya because he asked for that beast. Him asking for Yoel, everybody in the game respects that.
On pytając o Joela, wszyscy w świecie sztuk walki szanują, że chce stawić czoła temu pieprzonemu potworowi.
You want to fight that fucking monster? <laughs> Even Darren Till.
Nawet Darren Till.
Darren Till said anybody but Yoel.
Darren Till mówił, że każdy, tylko nie Yoel.
Yoel Romero.
Yoel Romero. Pieprzę tego gościa, nigdy nie chcę z nim walczyć, to bestia.
Oh, fuck that guy. I don't want to ever fight him. He's a beast.
Chciał mieć Romero na swoim koncie i go dostał.
He wanted Romero on his resume. He got it.
Adesanya unikał go przez większość tej walki, wybierał swoje momenty i wykonywał zadanie. To nie była ekscytująca walka dla fanów, nie była emocjonująca w żadnym stopniu. Musicie coś robić, żeby sędziowie mieli co punktować.
You got to give the judges something to score. You're getting paid for a championship fight.
Jeśli ktoś stoi tam przez pierwsze 2 minuty walki, tylko trzyma ręce w górze,
If a guy stands there for the first 2 minutes and just has his hands up,
He was literally standing there at the beginning of the fight.
dosłownie stał tak na początku walki. Czy mam ryzykować swoje mistrzostwo, żeby dostać od niego cios, co zrobiłem?
am I supposed to risk my belt and get clipped by him? Which I did.
Right? The moment Izzy got in the range, he got stuck.
Yep.
I mean, that was crazy.
Więc Romero jest aktorem, to było przedstawienie i próby udawania, że chce walczyć.
So Romero's an actor. It was all theatrics and trying to act like he wanted to fight. I definitely lost respect for him.
Na pewno straciłem do niego szacunek, bo myślałem, że będzie naprawdę trudnym wyzwaniem do pokonania.
What I thought was going to be, a really difficult challenge to overcome.
To Dostał
Did you
Got what he wanted.
to, czego chciał, wpisał go do swojego rekordu, pokonał go.
He got him on his resume. He beat him.
W ciągu ostatnich 2 tygodni liczba przypadków C19 zwiększyła się trzynastokrotnie.
In the past 2 weeks, the number of cases of COVID-19 has
Wyspa Fight Island w końcu została oficjalnie ogłoszona jako miejsce.
Fight Island finally official this week.
Na wyspie o powierzchni 10 mil kwadratowych.
It's 10 square miles. Every fighter has their own private training facility.
Każdy zawodnik ma swoją prywatną salę treningową, więc to będzie naprawdę wyjątkowe doświadczenie.
It's going to be a very unique experience.
Jego kolejną obroną tytułu była walka z Paulo Costą 27 września 2020 roku na UFC 253. Ale czy myślisz, że jest szansa, że on nie będzie szedł do przodu?
Any chance that he doesn't come forward.
He's too dumb.
Jest zbyt głupi.
Even when he fought Yoel Romero, Yoel Romero pointed at the ground and he looked at the ground and then got <laughs> struck.
Jak walczył z Romero, który pokazał mu na ziemię i on spojrzał na ziemię i dostał cios.
Like, he's just such a ignoramus.
To jest naprawdę ignoramus i głupek. To był pierwszy raz od 2009 roku, kiedy dwóch niepokonanych zawodników mieszanych sztuk walki spotkało się w walce o tytuł. Passa zwycięstw Paulo Costy nie była wynikiem fałszerstwa. Ze zwycięstwami nad Hallem i Romero, Costa wydawał się idealnym pretendentem. Jego ogromna sylwetka i siła były uważane za duży atut w tej walce, ale jak kiedyś powiedział McGregor, precyzja pokonuje siłę, a timing pokonuje szybkość.
Precision beats power and timing beats speed.
Tylko jeden z nich zdołał zachować zero w rekordzie. Moje chude piszczele cięły go jak ostrze katany.
His skinny shins sliced him open like a katana blade.
Izrael zachował swój tytuł mistrza wagi średniej, prezentując absolutne mistrzostwo w walce z Brazylijczykiem, doprowadzając do ciężkiego TKO w drugiej rundzie. To ten cios lewą ręką w skroń powala go, a Izrael idzie, żeby zabić.
Costa trying to recover. That is it. Still undisputed.
6 marca 2021 roku Adesanya przeszedł do wyższej kategorii wagowej i próbował zdobyć tytuł wagi półciężkiej, stając przed Janem Błachowiczem na UFC 259. To, co szanuję i uwielbiam w Izraelu i w tym, co robi, to to, że nie chce być tylko mistrzem wagi średniej, nie chce być tylko mistrzem wagi półciężkiej, chce być wielki.
The thing that I respect and that I love about Israel and what he's doing is he doesn't want to just be the middleweight champion. He doesn't want to just be the light heavyweight champion. He wants to be great.
W walce pomiędzy Izraelem Adesanią a Janem Błachowiczem doszło do bardzo wyrównanego pojedynku, w którym Jan Błachowicz nie tylko stał się pierwszym zawodnikiem, który pokonał Izraela Adesanię, ale także wygrał walkę w stójce. Izzy nie rozumiał, dlaczego jego nogi były tak zmęczone w późniejszych rundach, ale po analizie walki okazało się, że wiele kopnięć zostało zablokowanych przez Błachowicza, co spowodowało jeszcze większe zmęczenie nóg Izziego. Mimo że Adesanya miał swoje momenty, to Błachowicz wygrał w miarę komfortowo, zwłaszcza gdy walka trafiała na ziemię. Adesanya nie miał odpowiedzi na umiejętności parterowe Błachowicza. Podsumowując, Jan Błachowicz zanotował imponujący występ, a Israel Adesanya doznał pierwszej porażki w karierze MMA. Jednakże to nie zatrzymało wokół niego hype'u i z pewnością nie zatrzymało dominacji Izziego w dywizji średniej. W kolejnej obronie tytułu stawił czoła Marvinowi Vettoriemu po raz drugi na gali UFC 263. Chociaż ich pierwsza walka była wyrównana, to w tym starciu Adesanya totalnie zdeklasował Vettoriego, trzymając go na dystans niskimi kopnięciami i pomimo tego, że Marvinowi kilkukrotnie udało się go obalić, to Adesanya szybko wracał na nogi, gdzie unikając łatwo większości ciosów Vettoriego, sam punktował go różnorodnymi atakami. Ostatecznie wygrywając jednomyślną decyzją sędziów wszystkie rundy 50-45. 8 miesięcy później na gali UFC 271 odbył się rewanż między Adesanią a Robertem Whittakerem. Tym razem Izzy miał trudniejszą przyprawę z byłym mistrzem, ale wynik był taki sam.
Po trafieniu Whittakera serią kopnięć w nogi Adesanya zdobył pierwszy knockdown 2 minuty przed końcem rundy. Whittaker próbował obaleń, ale to nie wystarczyło, żeby wygrać ten pojedynek. I Adesanya ponownie wygrał, tym razem jednomyślną decyzją sędziów. W walce wieczoru gali UFC 276 Israel Adesanya zmierzył się z Jaredem Cannonierem. To był kolejny dzień w biurze dla mistrza wagi średniej. Po wejściu do klatki Adesanya przystąpił do pracy, walcząc z umiarem, ale skutecznie, trzymając Cannoniera na dystans za pomocą różnorodnych ataków. Cannonier trafił kilka kopnięć w nogi mistrza, ale nie wydawały się one w żaden sposób spowalniać Adesanyi. Israel stał się bardziej agresywny, a Cannonier dobrze znosił ciosy, ale nie oferował wystarczająco dużo ofensywy, aby zmienić przebieg walki. Adesanya skutecznie obronił swoje niekwestionowane mistrzostwo po raz piąty, zwyciężając jednogłośną decyzją sędziów. Na tej samej karcie Alex wygrał przez nokaut z Seanem Stricklandem, co natychmiast przyniosło trzecie starcie Adesanyi z Pereirą. To prawdopodobnie jedna z największych historii w MMA.
This is probably the greatest storyline in MMA history.
Trwała przez lata, obejmując dwa różne sporty i różne kraje.
It spanned across years, two different combat codes.
Po dominującej wygranej na punkty w pierwszej walce i po nokaucie w drugiej, nadszedł czas, aby dokończyć trylogię, tym razem w oktagonie. Alex nie tylko osiągnął status mistrza Glory, ale zdobył dwa pasy w różnych kategoriach wagowych. Broniąc swojego pasa wagi średniej 5 razy, zanim zdobył pas wagi półciężkiej, co postawiło go na bardzo wysokim miejscu w rankingu najlepszych kickbokserów na świecie. Pogodziłem się z tym dawno temu, ponieważ ta porażka przez nokaut uczyniła mnie silniejszym.
Long time. I made peace with this a long time ago because the knockout loss made me stronger. I made peace with it because I just felt like, oh, well, that's that.
Pogodziłem się z tym, bo pomyślałem, no cóż, to koniec kickboxingu i wszyscy wiemy, co stało się dalej.
That's kickboxing done.
Szybki awans Izzy'ego na szczyt MMA, podczas gdy Pereira trzymał obie wagi, średnią i półciężką w Glory. Cała saga zaczęła się kształtować na niezwykle epicką opowieść. Alex opuścił kickboxing, będąc na szczycie, ale to było zupełnie inne wyzwanie niż w przypadku Izraela. Adesanya miał dość topowe doświadczenie w mieszanych sztukach walki przed podpisaniem kontraktu z UFC. Miał 11 zwycięstw w ciągu 5 lat, w tym przeciwko zapaśnikom, nie miał porażek i miał tylko 28 lat. Alex z drugiej strony miał bardzo małe doświadczenie w MMA, był już pokonany przez poddanie i miał 34 lata. To wymagało prawdziwej pewności siebie, żeby odejść z Glory, będąc na szczycie, i przenieść się do innej dyscypliny sportu w tak późnym okresie kariery. Nie miał już wielu lat na rozwinięcie swoich umiejętności, to musiało zadziałać od razu, inaczej mogło się skończyć spektakularnym fiaskiem. Pierwszą walkę sędziowie przyznali jemu, w drugiej walce miałem go podłączonego i popełniłem błąd w mojej ocenie.
The first fight, the judges gave it to him. Second fight, I had him on skates, and I made a judgment call error in my part.
Więc to była jego szansa, żeby wreszcie wyjaśnić, kto naprawdę jest lepszym zawodnikiem. Ten, kto się śmieje ostatni, śmieje się najlepiej i to ja będę się śmiał ostatni.
He who laughs last, laughs best. And I'm going to have the last laugh.
Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy podczas ważenia, jest to, że Alex to potwór. Izzy jest dużym zawodnikiem w tej kategorii wagowej, ale Alex jest naprawdę ogromny.
Pereira świetnie rozpoczął walkę, trafiając kilka mocnych kopnięć w nogi, ale na końcu pierwszej rundy Izzy mocno go naruszył. Jeszcze kilka sekund dłużej w tej rundzie, a walka prawdopodobnie już by się skończyła. Runda druga była wyrównana, Alex trafił kilka potężnych ciosów i zakończył ją późnym obaleniem. Trzecia runda zaczęła się tak samo, ale po minucie Izzy obalił Pereirę. I tu widzimy różnicę, ekscytująca walka w stójce, a potem jeden z zawodnik odkrywa, że ma zdecydowaną przewagę na ziemi. Adesanya do końca rundy dominował Alexa z góry. W czwartej rundzie obaj zwolnili tempo, ale wydaje się, że Israel w dużej mierze odebrał Alexowi energię i kontrolował walkę. Przed walką Israel powiedział, że chce walczyć z kimś, kto będzie na niego naciskać. To był jego sposób na wyjaśnienie swoich mniej efektownych obron tytułu. To nie był on, który walczył, by nie przegrać. To jego przeciwnicy starali się nie zostać zmiażdżonymi. Po dwóch rundach ostatnich trzech przeciwników zrozumiało, że to nie idzie zbyt dobrze, więc zamiast starać się mnie pokonać, zaczęli starać się przetrwać i nie zostać znokautowanymi.
Like halfway through the second round, the last three guys, they kind of realize, okay, this is not going too well. So they go from trying to beat me to trying to survive and trying not to get knocked out.
Wiesz, do tańca trzeba dwóch, ja jestem gotowy do tańca, ale ten następny gość, no cóż, on też jest gotów tańczyć.
It takes two to tango, and I'm right getting ready to dance. But this next guy, he's ready to dance. So
Po czwartej rundzie Glover powiedział Alexowi, że musi zakończyć walkę. Słuchaj, musisz go znokautować. I były to niesamowite szczegóły na początku piątej rundy, kiedy Alex spojrzał przez klatkę i powiedział: zabiję cię. To przypomniało Izraelowi jego własne słowa przed piątą rundą epickiej walki z Gastelumem. Przed piątą rundą po prostu zobaczyłem go tam.
yeah, before the fifth, I saw him mouth something.
Coś mówił, ale nie byłem pewien co.
I wasn't sure what it was, but now that I know what it was, I'm like, fuck, that's so poetic because of where I went to as well to win the title.
Teraz już wiem, co to było. To jest tak poetyckie, ponieważ też musiałem się tam udać, żeby zdobyć ten tytuł.
He had to go to, I guess, a similar place.
Wydaje się, że Alex musiał przejść przez podobne doświadczenia jak ja, aby dojść tam, gdzie teraz jest.
I felt like I went to a deeper place.
Israel mówił, że uczucie jestem gotów umrzeć pochodzi z głębszego miejsca, ale mimo to odpowiedź Alexa jest idealnym kontrargumentem. Jesteś gotów umrzeć, no cóż, to dobrze, bo ja zamierzam cię zabić. I następnie Pereira znokautował Adesanyę i został mistrzem UFC.
And new UFC Undisputed
Niesamowicie epicka historia. To był kolejny trudny moment dla Izraela, kolejna przegrana z rąk Alexa Pereiry. Trudno było przewidzieć, jak sobie z tym poradzi.
Life and fighting. I know who I am, and I'm a champ without the belt.
Walczyłem, wiem kim jestem i jestem mistrzem bez pasa, to tylko ozdoba.
It's just a fancy tiara. I've said that from the jump. I'm not attached to it to the sense that it's my identity, that this is all I am.
Mówiłem od początku, nie jestem do tego przywiązany, to nie jest moja tożsamość, to nie jest wszystko, kim jestem.
I know who I am without the belt.
Przed kolejną walką Izrael mówił, że całe ciśnienie jest na Aleksie. Jeśli chcecie zobaczyć, jak mnie pokonuje, idźcie na YouTube, tam są miliony wyświetleń.
If you want to see him beat me, go on YouTube. It's got millions of views. That's the worst thing that can happen. So I'm like, if it's going to happen again, cool, whatever.
To jest najgorsza rzecz, jaka może się stać. Już znana napięta atmosfera ogarnęła ponownie arenę w czwartym starciu. Walka zaczęła się ostrożnie, obaj zawodnicy okazywali sobie wiele szacunku. W pierwszej rundzie Alex ponownie trafił ciężkimi kopnięciami w nogi, ale druga runda była już bardziej ostra. Alex wyczuł krew i zaczął naciskać na przeciwnika, atakując go przy ogrodzeniu. Israel zasłonił się, wyglądało na to, że próbuje zminimalizować szkody, ale nagle, ni stąd, ni zowąd, wybuchł jak wulkan i zadał potężne ciosy. Alex wylądował na ziemi, Adesanya doskoczył, dobijając Pereirę, sędzia przerwał walkę. W ten sposób po czterech brutalnych walkach w dwóch różnych dyscyplinach sportu Israel wreszcie usłyszał ten słodki dźwięk upadku ciała Pereiry.
Ta rywalizacja była dramatyczna jak w filmie, który osiągnął triumfalny finał. Mieliśmy ten moment celebracji, katarzis na szczycie, gdzie wreszcie pokonał swojego największego rywala. Dodatkowo znalazł czas, żeby trochę zażartować dziecka, które właśnie oglądało, jak jego ojciec został bezwzględnie znokautowany za coś, co zrobił, mając 5 lat. Ale przede wszystkim pokonał swojego największego rywala, a po wszystkim w kilku słowach wyraził to, co uważa za główne tematy tego okresu swojego życia. Wytrwałość, wiara w siebie, wizja i bunt przeciwko ograniczeniom, które inni próbują mu narzucić. A już dziś nad ranem Adesanya zmierzy się z Seanem Stricklandem na UFC 293 w Australii. Kto waszym zdaniem wygra tą walkę i w jaki sposób?